Ostatnie 3 godziny minęły Zao na oczekiwaniu. Nie bardzo wiedział, co ze sobą zrobić. Chodził w kółko pomiędzy pojazdami służb ratunkowych, raz za razem przesiadając się przy którymś z nich, żeby po dłuższej chwili znowu wyruszyć na krótki obchód. Nie był ranny, był jedynie zszokowany tym, co się stało. Sporo czasu minęło, zanim nadmiar adrenaliny opuścił jego ciało. Nie potrafił się jednak w pełni uspokoić. Wciąż oczekiwał na jakiekolwiek informacje, na wyjaśnienie całego zajścia. Widział ekipy telewizyjne realizujące reportaże ze zdarzenia, sprawdzał ich strony, jednak na żadnej z nich nie odnalazł publikacji. Wydawało się też, że nikt nie prowadził transmisji na żywo z tego miejsca. Kilkukrotnie dopytywał Mali, aby wyszukała dla niego jakiekolwiek źródło informacji, jednak jak na razie odpowiedź była cały czas ta sama – cisza. Tak jakby nikt niczego nie widział, jakby nikt niczego nie nagrał, jakby sieć w ogóle nie odnotowała całego zajścia. Powoli zapadał zmierzch i robiło się chłodno. Sytuacja w budynku zdawała się być już opanowana. Wszelkie ogniska pożaru zostały ugaszone. Od momentu eksplozji nie padł już ani jeden strzał, nic w zasadzie się nie wydarzyło. Tak jakby wybuch był głównym elementem programu tego, co się tam rozegrało. W pewnym momencie Mali poinformowała Zao o pojawiających się jedno po drugiej relacjach z miejsca zdarzenia. Nie czekając ani chwili dłużej, zaczął przeglądać je na swoim smartfonie. Były to krótkie, kilkuminutowe reportaże zrealizowane przez wszystkie główne sieci telewizyjne działające w mieście. Obejrzał wszystkie, jakie znalazł, chcąc sprawdzić, czy dzięki temu dowie się czegoś więcej. Z każdym obejrzanym materiałem rosło w nim zdziwienie i niezrozumienie. Wszystkie brzmiały bardzo podobnie. Jednogłośnie informowały, że był to wypadek, jednak nie podawały jego przyczyny, dodając jedynie, że śledztwo jest w toku i przyczyna pożaru nie została jeszcze ustalona przez służby. Wypadek. To stwierdzenie utkwiło mu najbardziej w pamięci. Jak to wypadek? Co ze strzałami? Dlaczego nikt o nich nie mówił? Samo opisanie eksplozji jako pożaru też zmienia zupełnie znaczenie tego, co się stało. W jego głowie rozbrzmiewały coraz głośniejsze domysły. Nie rozumiał, skąd tak nietrafne, a nawet całkowicie błędne opisy zdarzeń znalazły się w opublikowanych reportażach. Stał oniemiały i trochę ogłupiały. Kompletnie nie wiedział, co ze sobą zrobić. Był już wykończony. Chciał w końcu wrócić do domu.
Otrzymałeś wiadomość od działu HR Labeviri. Odczytać?
Odezwała się nagle. Tak, odpowiedział na głos, trochę zaskoczony.
Zao, mamy nadzieję, że nic ci się nie stało, że jesteś cały i zdrów. Chcieliśmy cię poinformować, że w związku z zaistniałą sytuacją najbliższe dni będą wolnymi od pracy. Jutro postaramy się przesłać informacje odnośnie kolejnych kroków, jakie będziemy podejmować, aby jak najszybciej wrócić do naszych codziennych zajęć. Jeżeli potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy czy wsparcia, pozostajemy do Twojej dyspozycji.
Dobrze wiedzieć, że ktoś się mną interesuje, pomyślał. Jednak nie dowiedział się niczego o samym zdarzeniu. Może sami jeszcze nic nie wiedzą, albo nie chcą dzielić się posiadanymi informacjami.
Nie wiedział zupełnie, co myśleć o całej tej sytuacji. W końcu zniecierpliwienie wzięło górę i postanowił wrócić do domu. Tutaj już niczego się nie dowie, nic tu po nim. Zniecierpliwiony ruszył w kierunku budynku. W podziemnym garażu miał zaparkowany samojazd. Nie wiedział, czy będzie mógł się do niego dostać, jednak mimo wszystko, zmęczony, brudny i sfrustrowany, postanowił spróbować. Zbliżył się do zabezpieczonego przez policję głównego wejścia do budynku. Proszę się zatrzymać, zastopował go jeden z policjantów. Dokąd pan idzie? Pracuję tu. Jego głos lekko drżał. Chciałem dostać się do swojego samojazdu. Policjant zbliżył mu do twarzy skaner siatkówek. Przeniósł wzrok z ekranu skanera na Zao i z powrotem. Odczyt potwierdzał prawdziwość słów Zao. Pozwolił mu przejść, nakazując, aby kierował się prosto do zejścia do garażu. Wchodzenie na piętra budynku było zabronione. Zao przytaknął skinieniem głowy i po chwili schodził już klatką schodową w dół. Kiedy wszedł na -2 poziom parkingu, fotokomórka automatycznie rozpaliła jarzeniowe lampy, rozświetlając całą jego powierzchnię. Podszedł szybkim krokiem do samojazdu, otworzył drzwi i wsiadł do środka. Mali przywitała go wewnątrz pojazdu i zapytała o cel podróży. Dom, odpowiedział krótko. Silnik uruchomił się automatycznie i samojazd miał już ruszyć, kiedy niespodziewanie otwarte zostały drzwi pasażera, przez które do środka skoczyła młoda kobieta, trzymająca w prawej dłoni pistolet, wycelowany teraz w bok Zao i patrząca na niego dużymi, orzechowymi oczami z mocno rozszerzonymi źrenicami. Jedź! Zakomendowała niższym głosem niż się można było spodziewać. Zao przyglądał się jej oniemiały przez dwie, może trzy długie sekundy, spoglądając naprzemiennie w jej oczy i na szturchający go w bok pistolet. Zao, zauważyłam znaczący wzrost tętna, odezwała się Mali. Czy wszystko w porządku? Czy mam wezwać pomoc? Powiedz jej, że ma się zamknąć i nikogo nie wzywać. Pistolet powędrował na wysokość jego oczu, co miało podkreślić powagę polecenia. Zao zachowywał się, jakby miał problem z przetwarzaniem danych, jakby pojawił się jakiś błąd, jakaś blokada. Trudno było mu podjąć jakąkolwiek decyzję. Łączę z pogotowiem, poinformował głos asystentki. Lufa pistoletu przylgnęła do jego czoła. Chłód metalu podziałał na niego cucąco. Nie! Prawie że wykrzyknął. Czekaj, nie łącz. Wszystko jest w porządku. Dobrze, odpowiedziała bezpłciowo. Zao znowu się zawiesił. Wciąż trzymał ręce uniesione do góry, z dłońmi na wysokości głowy i zezował na pistolet, znajdujący się zbyt blisko jego twarzy, żeby mógł go widzieć wyraźnie, który po chwili ponownie wbił się lekko w jego prawy bok. Ruszaj! Na co czekasz? Tym razem uniosła głos, mówiąc zdecydowanie, ale nie krzycząc. Mali, jedź! Wybełkotał w końcu, nie odwracając przestraszonego wzroku od swojej niespodziewanej pasażerki. Samojazd ruszył z miejsca za punkt docelowy, obierając mieszkanie Zao. Szybko pokonał podjazdy w garażu i wyjechał na ulicę.
Przy wyjeździe ustawione były jeszcze pojazdy policji, ale nikt ich nie zatrzymywał. Jego pasażerka jedynie lekko skuliła się w fotelu i schowała pistolet, kiedy mijali radiowozy. Pierwsze minuty jazdy przez centrum miasta mijały im w ciszy. Wszystko wskazywało na to, że jego pasażerka musi być w jakiś sposób powiązana z wydarzeniami, jakie miały miejsce w Labeviri. Niewiele mu to jednak dawało, bo nadal nie wiedział, co tam właściwie zaszło i kim w takim razie ona może być. Czy kłujący go w bok pistolet kiedyś wystrzeli? Jak bardzo groźna jest dla niego ta sytuacja? Znowu więcej pytań niż odpowiedzi. Swoisty stan, do którego właściwie zdążył się już przyzwyczaić. Patrzył cały czas przed siebie, choć był jej ciekawy, to nie miał w tym momencie odwagi odwracać głowy, żeby dobrze się jej przyjrzeć. Zmień adres docelowy. Jej głos przerwał przydługą ciszę. Na jaki? Jezioro Muszu. Jego tętno ponownie skoczyło. Ale to jest poza Sankte. Potwierdził to, co oboje wiedzieli. Zgadza się. A co? Z miasta nigdy nie wyjechałeś? Cisza była odpowiedzią na jej pytanie. Jego pasażerka uśmiechnęła się lekko. To jest tak oczywiste, że aż zabawne. Dawaj, zmieniaj adres. Zao głośno odchrząknął, jakby przygotowywał swój poważny ton głosu. Mali, zmień adres docelowy na Jezioro Muszu. Czy jesteś pewien? Adres ten znajduje się poza zasięgiem wsparcia dla samojazdu. Konieczne będzie przejście na sterowanie ręczne. Strach w jego oczach rósł. Zerknął kątem oka na swoją pasażerkę, jakby chciał się upewnić, że z nim nie pogrywa. Jej twarz wydała mu się w pierwszym odczuciu przyjazna, co było dla niego lekkim szokiem, ale coś mu w tym nie pasowało. Jak można jednocześnie wyglądać tak uroczo i mierzyć do kogoś z pistoletu? Przerwała jego rozmyślanie, zmieniając wyraz twarzy na poważniejszy i ponaglając go skinięciem głowy, żeby w końcu wydał polecenie maszynie. Tak, jestem pewny. Jezioro Muszu. Adres docelowy został zmieniony. Samojazd poruszający się do tej pory na północ musiał wykonać kilka skrętów, aby obrać nowy, południowo-wschodni kierunek.